Rzepka. Zasadził dziadek rzepkę w ogrodzie. Chodził tę rzepkę oglądać codziennie. Wyrosła rzepka, jędro na jej krzepkę. Schrupać by rzepkę z kawałkiem chlebka. Więc ciągnie rzepkę dziadek niebożę. Ciągnie i ciągnie wyciągnąć nie może. Zawołał dziadek na pomoc babcie. Ja złapię rzepkę, ty za mnie złap się. I biedny dziadek z babcią niebogą, ciągnął i ciągnął, wyciągnąć nie mogą. Babcia za dziadka, dziadek za rzepkę, oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Przyleciał wnuczek, babci się złapał, poci się stęka, aż się zasapał. Wnuczek za babci, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę, oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Posą się, sapią, stękają, srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Zawołał wnuczek, szczeniaczka mruczka, przyleciał mruczek i ciągnie wnuczka. Mruczek za wnuczka, wnuczek za babcie, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę, oj przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Na kurkę uciechał kotek w ukryciu, zaszczekał mruczek, pomóż nam kiciu. Kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadaj za rzepkę, oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Więc woła kicia kurkę z podwórka. Net przyleciała usłużna kurka. Kurka za kiciem, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadaj za rzepkę, oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Szła sobie gąska ścieżynką bąską, krzyknęła kurka, chodź no tu gąsko. Gąska za kurkę, kurka za kicia, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę, oj przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Leciał wysoko, bocian długonos. Fruńże tu bodźku, do nas na pomoc. Bociek za gąskę, gąska za kurkę, kurka za kicie, kicia za mruczkę, mruczek za wnuczkę, wnuczej za babcie, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Połcą się sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Skakała drogą zielono żabka. Złapała boczko, rzadko tu gratka. Żabka za boczka, boczek za gąskę, gąska za kurkę, kurka za kicie, kicie za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcie, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę, a na przyczepkę kawka za żabkę, bo na tę rzepkę też miała krabkę. Tak się zawzięli, tak się nadeli, że nagle rzepkę trach wyciągnęli, aż wstyd powiedzieć, co było dalej. Wszyscy na siebie poupadali. Rzepka na dziadka, dziadek na babcie, babcia na wnuczka, wnuczek na mruczka, mruczek na kicie, kicia na kurkę, kurka na gąskę, gąska na bodźka, bodziek na żabkę i żabka na kawkę, a na ostatku kawka na trawkę.